Dzień dobry wieczór. Ja jestem na pięknym polu i chciałabym Wam pokazać, jak można pięknie wykorzystać każdą chwilę na to, żeby się śmiać. Wdech, wydech i śmiech. <laughs> I wdech, i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. I ostatni raz wdech i wydech. I dziękuję za uwagę. I tak możemy sobie bardzo szybko poprawić nastrój, a minuta śmiechu to czterdzieści pięć minut rozluźnienia. A śmiech również dodaje nam radości w życiu, a także odejmuje lat. <laughs> Także śmiejmy się na zdrowie. <laughs>